Chwila, je- druga chwila, trzecia chwila, żeby to nie było tak, że wszystkie na sobie lądują, nie? Tru- Trudny teren, teren do lądowania, pamiętajcie, jak wylądujecie, trzymajcie Z do, do ostatniego momentu, aż wysiądziecie.
<laughs>
Jeden medyk na kawale jak może.
Zaraz przylecimy.
<laughs> Ej, ej, ale my, my, my pojedynczo to tak nie bardzo.
Ale jaja.
No właśnie, napiszę mu, że zaraz przylecimy.
Dobra. Dobra.
Ale nie, to najpierw trzeba do tych, co są dalej od kawali, bo to wiesz. O kurde, nie gadajcie, że serwer nam upadł.
O nie! Serio? Łe!
Łe. <laughs>
Wywaliliśmy serwer.
Dobra, panowie, nic
Yeah.
Łe!
straconego, nic straconego, przynajmniej...
<laughs> Wydaje ci się.
Ser wywalony.
Powiem wam tak, nic straconego, ja ze dwu na chwilkę zaraz wracam.
<laughs>
Ej, czekajcie chwilę, by się pochwalić Romurowi.
Ale jaja.
No to...
Buddy left your channel.
<laughs> Wszyscy pospadali.
Chłopaki... Chłopaki, wywaliliśmy serwer, niechcący.
No, chyba tak.
Chyba tak.
Chyba to my.
Mów... Ale mówiłem, żeby helek nie brać, bo to wtedy będzie dupa już. No a wy nie. No dobra. Muszą być. No to proszę bardzo, takie helki były.
Ale sobie radziliśmy.
Zarąbiste helki, naprawdę. Polecam dwa na dziesięć. <laughs>